Nazywam się Konrad Pietrzak. Znajdujemy się w województwie zachodniopomorskim, powiat Choszczno, miejscowość Sokoliniec. Moje gospodarstwo ma powierzchnię siedemset osiemdziesiąt hektarów. Zajmujemy się głównie produkcją roślinną. Uprawiamy rzepak, pszenicę, to i niewielkiej ilości żyta. Moja przygoda z marką John Deere rozpoczęła się w dwa tysiące piątym roku, kiedy kupiłem pierwszy kombajn. Był to model dwadzieścia dwa sześćdziesiąt sześć Extra. Po kolejnych dwóch sezonach dokupiliśmy kolejny, kolejny kombajn John Deere S T S dziewięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt i te dwa kombajny były użytkowane do, do ubiegłego roku. W, po ubiegłorocznych żniwach postanowiłem wymienić obydwa kombajny na kombajn z nowej serii S, który będzie bardziej wydajny i postanowi nam zebrać całą powierzchnię jedną maszyną. Z kombajnu jestem bardzo zadowolony. Szczerze mówiąc, miałem troszkę obawy, czy jedna maszyna jest w stanie skosić tak duży areał siedemset osiemdziesiąt hektarów, ale moje obawy były <laughs> nieuzasadnione, bo w tym sezonie udało się bez najmniejszych problemów skosić cały areał jedną maszyną. Żniwa trwały około dwóch tygodni, można powiedzieć, samego koszenia, bo były jakieś drobne przerwy na delikatne opady deszczu, ale praktycznie czternaście piętnaście dni koszenia całej powierzchni. Największe korzyści z posiadania kombajnu serii S sześćset osiemdziesiąt, no to przede wszystkim bardzo duża wydajność, małe straty, bardzo mało uszkodzonych nasion zarówno w rzepaku, jak i, jak i w zbożach. Duży zbiornik, bardzo szybki rozładunek, także mówię, no, kombajn spisuje się bardzo dobrze, bez najmniejszego zarzutu. W kombajnie korzystamy z systemu prowadzenia A M S, z którego jesteśmy bardzo zadowoleni. Przede wszystkim no, tutaj spowodowało to przyspieszenie prac, oszczędność na, na paliwie, bardzo duża dokładność prowadzenia, pomimo tego, że korzystamy tylko z darmowego sygnału. Ponadto możliwość przenoszenia tego systemu do, do ciągnika John Deere. To jest dosłownie kilka minut przełożenia anteny i, i monitora i możemy wykorzystywać ten system również do, do uprawy, która nam no, pozwoliła naprawdę bardzo precyzyjnie korzystać z zabiegów uprawowych. Przede wszystkim jestem bardzo zadowolony z komfortu, dużo większa kabina, ci-, ciszej jest w kabinie zdecydowanie, ten rotor zupełnie inaczej pracuje niż w poprzednim modelu, który miałem. Bardzo duża wydajność, potężny zbiornik na ziarno i, i szybki rozładunek na, oraz naprawdę tutaj, jeśli chodzi o rozdrobnienie resztek pożniwnych, jest bardzo dobry. Jestem zadowolony z, ze sieczkarni, która naprawdę tnie bardzo, bardzo dokładnie i, i idealnie rozrzuca.
Zaoszczędziliśmy też sporo, sporo na, na paliwie, bo mówię, zdecydowanie jest mniejsze zużycie paliwa, przeliczając to na, na, skoszone, na skoszoną powierzchnię. No i naprawdę maszyna spisuje się bardzo dobrze, mówię, przy dużej wydajności w miarę w tym roku naprawdę pszenice, które tutaj na tych ziemiach plonowały osiem dziewięć ton, my kosiliśmy w granicach czterysta pięćdziesiąt ton dziennie pszenicy. No i jesteśmy również bardzo zadowoleni tutaj z obsługi, z dealera firmy John Deere, czyli firmy Zawadzka, od której nabyłem kombajn. Chłopcy tutaj naprawdę bardzo szybko reagują na jakieś początkowe ustawienia, które musieliśmy dokonać.